Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
Do tej pory zakładaliśmy strategię takiego stabilnego wzrostu, czyli rośniemy z tempem, z którym czujemy się komfortowo. Do tej pory to oznaczało tak dwa, dwa i pół roku do podwojenia, jeżeli chodzi o wzrost zespołu, a troszkę szybciej, jeżeli chodzi o wzrost przychodów i oczywiście zysku, który jest proporcjonalny do, do przychodów. Jest parę dziedzin, którymi, którymi się interesujemy, którymi, w których budujemy też własne rozwiązania, ale czy one są aż tak bardzo trendowe, to ciężko mi powiedzieć. Zostaliśmy, staliśmy się, myślę, takimi światowymi specjalistami na przykład w technologii React Native, która jest technologią do rozwoju, rozwijania aplikacji mobilnych, stworzona oryginalnie przez Facebooka do, do aplikacji Facebooka, ale dzisiaj jest używana przez może i, no ciężko powiedzieć, a może i większość największych graczy. Dużo zajmujemy się zupełnie z innej beczki streamingiem wideo i infrastrukturą do, do przetwarzania tego wideo. Troszeczkę, oczywiście, jak wszyscy, ale na swój sposób zaczęliśmy, no myślę, że przez na początku zeszłego roku zajmować się um, A I-em w urządzeniach mobilnych. Jest to trochę łączący trend, który oczywiście się bardzo, jest bardzo gorący w ostatnich latach z czymś, czym zajmowaliśmy się od wielu lat w dużych ilościach. Głównym, jedynym takim elementem, który się bardzo powtarza, to jest to, że większość naszych klientów jest ze Stanów, ale no, rynek I T jest rynkiem bardzo zglobalizowanym. Granice są wirtualne. Wiele spółek, które teoretycznie są zarejestrowane w Stanach, tak naprawdę mają dużą część personelu na całym świecie, w tym w Europie, w tym w Polsce. Więc y, ciężko mi tutaj zarówno od strony branży, jak i od strony geograficznych rynków. Myślę, że takie pytanie jest mało, mało, mało istotne z naszego punktu widzenia.
Rzeczywiście jest tak, że nasze przychody są powiązane z dolarem. Duża część, większość wydaje mi się, jest nominowana w dolarach. Na szczęście w jakimś stopniu jesteśmy od tego ryzyka, przed tym ryzykiem zabezpieczeni na kilka sposobów. Pierwsza rzecz, częściowo nasze wynagrodzenia są indeksowane dolarami. Druga rzecz, rynek pracy w I T zawsze był trochę sterowany dolarami. Znaczy jak dolar spadał, to też jednocześnie konkurencyjność tego rynku spadała, więc nam było łatwiej rekrutować i pojawiała się zawsze mniejsza presja na wzrost wynagrodzeń. Z trzeciej strony wcale nie jest aż tak trudno w razie czego renegocjować większość z umów, jeśli by nagle dolar mocno skoczył. Być może nie w pełni, ale jesteśmy w stanie i to także, także i to odrobić w ten sposób. Oficjalnie myślę, że nie mogę jeszcze nic powiedzieć, ale nie widzimy przeszkód, żeby rzeczywiście kontynuować wypłatę dywidendy. Prawda jest taka, że w naszym biznesie, nasz biznes jest trochę specyficzny, mianowicie ciężko, ciężko inwestować twardą gotówkę. To znaczy moglibyśmy podejmować działania, które by miały jakąś przyczynę, przyczynek do tego, że, żeby firma szybciej rosła, ale one rzadko kiedy wymagają dużych ilości pieniędzy, więc no, nie, nie mamy wielkiej potrzeby przechowywania, nie wiem, reinwestowania bardzo dużych y, kwot w, w spółkę. Dla nas przede wszystkim pieniądze na koncie to są pieniądze obrotowe na bieżące wydatki.
Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.